Witam wszystkich. Dawny pas startowy samolotów wojskowy między Rusinowem a Wicie. Miejsce ulubione przez kamperowiczów. Darmowa miejscówka. Nie można tu wszędzie stawać, są zakazy, ale tu akurat w tym miejscu, pewnie gdzie kołowały samoloty, można. Tu zaraz jest przejście na plażę, bardzo blisko morza. Jest bardzo fajna ścieżka rowerowa. Dużo sportowców, dużo biegających, ćwiczących ludzi. Bardzo fajne miejsce. Z wejścia do plaży. Przy każdym wejściu jest toj-toj, także wszystko jak należy. Morze jest blisko, tutaj już za tymi krzaczkami prześwit, to już jest morze, także bardzo blisko słychać. Bardzo fajne miejsce. Zapraszam na kolejne filmy.